Kto choć raz w życiu brał udział w szalonej białej sannie, ten nie zaprzeczy, że po śniegu niczym piękniej się nie jedzie. Miłośnicy nart, którym być może będzie trudno się z takim stwierdzeniem zgodzić. Uwierzcie, że sami po gimnastyce na stoku chętnie zasiedlibyście w wygodnych, ciągniętych przez konia saniach. A jakie były pierwsze sanki? Do nart podobne i używane nie tylko tam, gdzie śnieg. Sanie są bowiem starsze niż wszystkie pojazdy, które toczą się na kołach, a zanim wynaleziono koło, przesuwano wiele rzeczy właśnie na specjalnych płozach. Włóki, czyli dwa związane ze sobą kije, na których leżał umocowany ciężar, były prawdopodobnie przodkami sani. Pomysł na płozy stary jest jak świat, a wykonywane były one nie tylko z drewna, ale także z rogu czy kości. Historycy donoszą, że piramidy i wszystkie im podobne budowle dawnego świata bez sań nie powstałyby. Sanie, jako że starsze, darzono dużym szacunkiem. Często wielkie uroczystości i paradne przejazdy bez sań odbyć się nie mogły. Takie przywiązanie do tradycji obserwujemy zwłaszcza na Rusi, gdzie jeszcze w XVII wieku na miejsce wiecznego spoczynku transportowało się zmarłego właśnie saniami. Oczywiście sanie w swej wielkiej postaci są nadal niezbędne wszędzie tam, gdzie z powodu ośnieżonych przestrzeni dojechać nie są w stanie inne pojazdy. Dziś sanie uwielbiają mieć pod płozami biel śniegu i zdecydowanie rzadko pojawiają się w krajach ciepłych. Podobnie pod te sań, którym przyszło wieść kamienne bloki na egipskie budowle, poddani lali dla zmniejszenia tarcia nie tylko wodę, ale i często białe mleko. Kto ciągnął sanie? Tu zacząć i skończyć możemy na człowieku. Jak wskazują egipskie malowidła, linę umocowaną do płóz ciągnęli ludzie, najczęściej niewolnicy. Gdy udomowiono zwierzęta kopytne, przyjemność ciągnięcia sań pozostawiono koniom oraz im dalszym i bliższym kuzynom. Tam, gdzie kopyta nie dały rady się wdrapać, weszły wraz z saniami. Nie, nie saniami, sankami, psy. I wchodzą do dziś. Niewiele wiedzielibyśmy o krainach polarnych, o amerykańskiej dalekiej północy, kanadyjskich i syberyjskich puszczach, gdyby nie pomniejszenie sań i zastąpienie twardych kopyt miękkimi psimi łapami. Pies, wierny towarzysz człowieka, szczególnie w ciężkich arktycznych warunkach, zapewnia podróżującym lub uwięzionym w śnieżnym świecie kontakt z tak zwaną cywilizacją. Na saneczkach jedzie żywność, jadą ludzie, wiezie się leki. W Kanadzie istnieje nawet pomnik psa, który podczas epidemii uratował miasteczko, dociągając sanki z lekarstwami. Tak, tam gdzie nie dojedzie nic innego, niezbędne są sanie, a już na początku XX wieku wymyślono sanie z napędem motorowym. Jednakże w przeciwieństwie do zwierzęcego, taki zaprzęg w razie, gdy zawiedzie człowiek, sam do bazy nie powróci, a psom, jak głosi napis na wspomnianym pomniku, może się to udać. Czy Polacy często jeździli saniami? Oczywiście. Warszawa dwudziestolecia międzywojennego zimą pełna była zaprzężonych do sań koni. Wszystkie dorożki i karety przekładano z kół na płozy i dzwoniąca dzwoneczkami, janczarkami końska uprząż nieodmiennie kojarzyła się z zimą. Miasto, ułatwiając poruszanie się ulicami, miało też świetny sposób na pozbycie się śniegu zalegającego chodniki. Po prostu zgarniało się go na jezdnię, gdzie nie tylko nie przeszkadzał, ale wręcz bywał konieczny. Sanie mknęły po stolicy nawet wówczas, gdy tramwajowa komunikacja miejska miała już wytyczone swoje trasy. W latach ostrych i śnieżnych zim pojazd na płozach był nie do zastąpienia. Oczywiście jeszcze dłużej niż po mieście mknęły sanie po innych rejonach kraju. Sanie mniej wywrotne od wozów i powózek nadawały się idealnie na rozorane po jesiennych szarugach i przysypane zimą białym śniegiem nierówne trakty. Sanie spotykamy dziś w ośnieżonych górach, ale i tu, tak jak na zimowych nizinach, zwykle służą już tylko turystycznym atrakcjom i rozrywkom. Nic tak nie kojarzy się z zimą jak kulig na saneczkach za saniami ciągniętymi przez konie. A warto pamiętać, że dawne kuligi łączyły się z ostatnimi dniami szalonej karnawałowej zabawy, która sąsiadom wypróżniała piwnice, spiżarnie i spichlerze. Oj, gościć kulig było jak pozwolić na to, by wir zniszczenia przeszedł przez gospodarstwo.
Cóż, dawniej pracowano do ostatnich potów, ale i bawiono się do ostatniego tchu. Teraz małe saneczki posiada w domu prawie każde dziecko. Czasy się zmieniają, ale dla najmłodszych sanki to nadal najczęstsza zimowa zabawa. Cudnie jest zjechać z górki na sankach. Jeszcze piękniej może być, gdy jest się ciągniętym na sankach przez tatę. Minęły, zdaje się, bezpowrotnie lata, gdy przez mniejsze miasta mknęły tuziny sani, do których odważniejsze dzieci mogły podczepiać swoje małe sanki. Dziś takie sanie ma zwykle bajkowa królowa śniegu, która w ten sposób porwała w lodowy kraj Kaja. Wszystko inne jednak, co można z sankami robić, nadal jest nam dostępne, a bawią się na sankach nie tylko dzieci, ale i dorośli, tak jak to wiele lat temu opisywała Astrid Lindgren. Słuchajcie, dzieciaki, zapytał tato, przypadek MK. Czy nie moglibyście nam na chwilkę pożyczyć saneczek? I usiadł na sankach, a to samo zrobił wujek Erik i wujek Nils. I pomknęli w dół. Czekaliśmy. Lecz gdy wrócili z powrotem, chcieli pożyczyć sanek jeszcze raz, bo tak przyjemnie było im zjeżdżać. Ci dorośli są doprawdy dziecinni. Zupełnie nie można im było odebrać sanek. Jeździli i jeździli i jeździli, aż przyszła mama Britty i Anny i poprosiła, żeby wujek Erik przyszedł do domu narąbać trochę drewna. A. Lindgren, Dzieci z Bullerbyn. By cieszyć się, gdy śnieżny pył mrozi policzki, nie trzeba wysokich wzgórz. Potrzeba jednak choć trochę śnieżnej zimy, a tak naprawdę z tym chyba ostatnio najtrudniej.